Cera naczynkowa jest zmorą bardzo wielu osób, które mają jasną bądź bardzo jasną karnację, tak jak ja, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Zazwyczaj się to zaczyna już w dzieciństwie, jakieś takie pierwsze objawy skóry naczynkowej, niepożądane, tylko wówczas one są przez otoczenie postrzegane jako coś urokliwego, tak? Czyli najczęściej pod wpływem jakichś silnych emocji bądź wysiłku fizycznego oblewamy się jako dziecko rumieńcem i wszyscy naokoło uważają, że to jest po prostu urocze i świadczy o naszym zdrowiu fizycznym i naszej krzepie. Tymczasem jak osiągamy wiek nastoletni, to już naprawdę niewiele potrzeba, żebyśmy wyglądali jak przysłowiowy burak. Wystarczy po prostu właśnie jakieś takie uczucie stresu, bądź zakłopotania, bądź podekscytowania, albo jakieś takie drażniące czynniki atmosferyczne, takie jak mróz, czy porywisty wiatr, czy skoki temperatur, czy jakieś nadmierne nasłonecznienie i my jesteśmy czerwoni na całej twarzy, szczególnie tutaj w, w tej, na, na linii w sferze T i na policzkach i niedługo potem właśnie bardzo często ten taki przejściowy rumień przeistacza się niestety w jakiś taki chroniczny rumień, który nam towarzyszy już przez cały czas, nawet wówczas, jeśli nie działają na naszą skórę żadne czynniki drażniące. W dodatku oprócz rumienia, to na co najczęściej narzekamy, to są takie widoczne, rozszerzone naczynia krwionośne, które pod wpływem regularnego rozszerzania się tracą swoją elastyczność, nie wracają z powrotem do swojego stanu spoczynku i no, szpecą naszą twarz w postaci takiej siateczki widocznych czerwonych żyłek, które są widoczne przez naszą taką półprzezroczystą, delikatną skórę twarzy. Nie możemy nic zrobić, jeśli chodzi o podtyp skóry, jaki mamy, niestety jest to, jest to coś, co jest determinowane genetycznie. Natomiast skóra naczynkowa, jakkolwiek jest upierdliwa i nieprzyjemna w, w doświadczeniu, naprawdę nie musi być wyrokiem. Możemy za pomocą specjalistycznej pielęgnacji kosmetykami przeznaczonymi i stworzonymi właśnie na potrzeby skóry naczynkowej wzmocnić naszą skórę, ukoić ją, zmniejszyć ten rumień, który nam towarzyszy i spowodować, że skóra będzie w na tyle, o tyle dobrym stanie, że ludzie nie będą takiej uwagi zwracać na nasze takie rozszerzone naczynka krwionośne widoczne pod, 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 pod skórą, a będą bardziej zwracać uwagę na to, że mamy piękną, błyszczącą, wypielęgnowaną skórę twarzy. I w filmikach, które razem z Biodermą tutaj stworzyliśmy, pokażę Wam, z których produktów skorzystać, opowiem Wam, w jaki sposób to zrobić, żeby, jak naj, żeby Wasza cera naczynkowa była w jak najlepszej kondycji i żebyście mogli odzyskać swoje poczucie zadowolenia z, z, z własnego ciała. W związku z tym, jeśli jesteście zainteresowani tą tematyką, to serdecznie zapraszam Was do kolejnych filmików.